Mam na imię Robert, jestem alkoholikiem. To jest dla mnie taka podstawowa informacja, która zmieniła moje życie, która zapoczątkowała proces zmian, za który jestem Ci bardzo, bardzo wdzięczny. I też jest tutaj mój syn, który przyleciał ze mną i cieszę się, że też został tutaj na chwilkę. I chcę powiedzieć, że ta decyzja była decyzją, która zmieniła wszystko i wstąpienie do AA, rozpoczęcie drogi trzeźwości jest dla mnie najważniejszą decyzją życia. Chociażby dlatego, że gdyby nie to, nie byłoby mojego syna, nie byłoby małżeństwa, nie byłoby rodziny, którą mam, nie byłoby tych wszystkich wdzięczności, które dzisiaj mam. Nie będę opowiadał o swoim piciu, bo to jesteśmy bardzo zbliżeni <laughs> tutaj do tych wszystkich rzeczy, które robiliśmy po pijanemu. <clears throat> Natomiast jak trafiłem do wspólnoty, dosyć szybko zauważyłem, że mi same meetingi na przykład nie wystarczają. Nie? Ja chylę czoła przed tym, którym wystarczy przyjść na meeting i on utrzymuje trzeźwość, dobrze się mu żyje. Ja widziałem, że jak się odsuwam od pracy nad sobą i chodzę tylko na meetingi, to dla mnie to jest dużo mało, to jest bardzo mało, ja się źle czuję. Wszystkie te moje wady jakby po prostu hulają z powrotem. Egoizm, właśnie taka ta nadmierna chęć robienia sobie przyjemności, egocentryzm, czyli bycie ciągle w centrum uwagi i dążenie do tego, <clears throat> żeby to moje ja było na wierzchu i nieuczciwość, i właśnie takie okłamywanie samego siebie, ale też innych. I tchórzostwo, nie? Tchórzostwo w różnej formie, które się rozwija. Także ja potrzebuję ciągle pracy nad sobą, ja potrzebuję ciągle mieć sponsora, ja potrzebuję ciągle sponsorować również i ja potrzebuję ciągle mieć służbę. I bardzo Wam dziękuję za to, że mogłem tutaj przyjechać i tą służbę mieć. Zastanawiałem się, czy trafię z jakąś literaturą, którą być może nie macie. I chyba nie macie, tak? 50 lat, a w Polsce Poznań 2024. Bardzo, jeżeli nie macie, to jest właśnie prezencik ode mnie i też właśnie podziękowanie za to, że mogę tu być i Wam służyć. Kiedyś wydawało mi się, że ja służąc wspólnocie robię coś wielkiego dla wspólnoty, coś wielkiego dla innych ludzi. Nie? Dzisiaj po latach przyszło to zrozumienie, że ja przede wszystkim robię coś dla siebie, że to jest bardzo ważne, że ja mam możliwość służby i mam możliwość właśnie dawania, odsuwania myśli od swojego egoizmu i egocentryzmu poprzez bycie z innymi, bycie użytecznym, bycie właśnie na takich warsztatach chociażby.
Służba się zaczęła w moim trzeźwieniu od parzenia kawy i mycia kubków i do dzisiaj jest to służba, którą regularnie biorę na meetingach AA. <clears throat> Staram się tam raz w roku przynajmniej, u nas na miesiąc się bierze służbę, czyli raz w roku, żeby miesiąc parzyć kawę i myć szklanki. Potem drugą służbę miałem prowadzącego meeting i też staram się tą służbę raz w roku brać na miesiąc czasu ciągle. A potem się zaczęły te służby takie związane z innymi funkcjami, czyli najpierw byłem mandatariuszem grupy, potem byłem łącznikiem internetowym intergrupy, potem byłem łącznikiem internetowym regionu, potem byłem delegatem na konferencję służb krajowych, a potem konferencja wybrała mnie na powiernika służb krajowych i byłem też rzecznikiem Rady Powierników, wtedy się to jeszcze tak nazywało, rzecznik Rady Powierników przez 2 lata w służbie powiernika, a przez półtorej roku byłem przewodniczącym zespołu do spraw inwentury Rady Powierników. <clears throat> Mam dzisiaj dużą wdzięczność za te służby, bo wczoraj rozmawialiśmy też z Michałem a propos jakby szkolenia się, rozwijania się też i myślę, że trafiłem do najlepszej szkoły na świecie. Nie? To jest niesamowite, co dały mi służby i jak bardzo wpłynęły na moje życie. Jak bardzo nauczyły mnie czegoś, co nigdy nie miałem, czyli na przykład systematyczności. Przychodząc do wspólnoty, nie potrafiłem regularnie myć zębów. To było poza moim zasięgiem, żeby zadbać choćby w tej mierze o siebie, nie? Czyli regularnie umyć zęby rano i wieczorem, już nie częściej mówię. To było poza moim zasięgiem. Ten egoizm był tak silny, że ja robiłem to, co było przyjemne. Mycie zębów nie było dla mnie przyjemne, więc robiłem to od niechcenia, albo jak ktoś mnie zawstydził i zwrócił uwagę, że mój zapach unoszący się z moich ust jest dosyć kłopotliwy dla rozmówcy, nie? No to wtedy na tym lęku, wiecie, troszeczkę ten. Czyli człowiek, który nie potrafi myć zębów, po <laughs> kilkunastu latach zostaje powiernikiem. To jest w ogóle, wiecie, to jest przewodniczącym Rady Fundacji, dostaje tak wielką odpowiedzialność. Ale właśnie dostaje jako dar do uniesienia. Jak to się stało, że ja przez 2 lata potrafiłem jeździć jako mandatariusz regularnie na grupę i na intergrupę, to ja po zakończeniu tej służby pomyślałem sobie, nie wiem, przecież ja nie umiem mieć regularnie zębów. A Bóg mi dał tą siłę do tego, żebym jeździł i uczył się systematyczności. Jak to się stało, że człowiek, który nie umie regularnie myć zębów, kończąc służbę powiernika, słyszy od psychologa, przyjaciela powiernika klasy A: Robert, uczyłem się od ciebie systematyczności. Ja mówię, chłopie, ja nie umiem regularnie myć zębów, o czym ty <laughs> mówisz? O jakiej systematyczności? Tak zmieniła moje życie wspólnota A.
Tak zmieniła, że dzisiaj wstaję rano, ścielę łóżko, to słynne, nie wiem, czy u was jest u nas na grupie, jak idzie kółko, jak 12 kroków stosuję w swoim życiu, to bardzo często słychać, po pierwsze wstaję rano i ścielę łóżko. To jest pierwszy punkt mojego programu, wstaję rano i ścielę łóżko. Potem klękam, modlę się, medytuję, łączę się z moją siłą wyższą. Ja jeszcze dołączam do tego mycie zębów. <laughs> Mycie zębów, golenie również, nie zapuszczam zarostu, także się też to ogolić. <clears throat> Mam teraz taki okres wytężonej pracy nad programem. Też codziennie rano dzwonię do sponsora na taką 15-minutową rozmowę i rozmawiam. Oczywiście robię plan dnia i tak dalej. To jest ta zmiana, która mnie dotknęła dzięki służbie. Tego się nie da, wiecie, w krótkich słowach opowiedzieć, ale chciałem się zidentyfikować z tym, kim jestem i dlaczego tutaj jestem. Jestem tutaj dlatego, żeby móc być użytecznym dla wspólnoty anonimowych alkoholików. Pierwszy ten panel Witanie nowo przybyłego i zanim zacznę do jakichś takich technicznych uwag, to też chciałem was zapytać, czy wy w ogóle macie jakieś oczekiwania od tych tematów tutaj, żebyście się zastanowili, że każdy panel, jak będziemy zaczynać, to można wrzucić jakiś temat, na przykład coś mnie dręczy, z czymś sobie, no, chciałbym, żeby to było przedmiotem jakiejś tam dyskusji, warsztatów, to uważam, że to też jest fajne, żebyśmy wspólnie prowadzili te warsztaty, żeby trafiały i tematy, ale też będzie czas na podzielenie się przez was, jak wy widzicie pewne rzeczy. Czyli gdyby ktoś miał jakiś temat na teraz, to dam 10 sekund. Można się zdecydować i powiedzieć. Proszę.
Mam na imię Piotr, jestem alkoholikiem. Ja mam taki temat, który dręczy mnie od jakiegoś czasu. Jak pogodzić służbę i bycie w AA z życiem rodzinnym?
Wczoraj powiedziałem z Michałem, jak rozmawialiśmy, że gdybym miał drugi raz wybrać tą drogę, to czy bym coś zmienił, nie? Te 18,5 roku do tyłu i decyduję się, to powiedziałem, że jeszcze więcej bym się zaangażował w AA, na co mój syn tak się odwrócił i popatrzył mi prosto w oczy. <laughs> Ale chcę powiedzieć, dlaczego tak mówię. Dlatego, że zaangażowanie AA nie oparte na ambicjach, tylko oparte na chęci służenia, to nie znaczy, że ja się wyzbyłem w ogóle ambicji. One są, ale traktuję je dzisiaj jako turbodoładowanie mojej energii, a nie jako podstawowy element, dlaczego ja służę. Oparcie na bycie użytecznym naprawdę przynosi efekty i rezultaty również w rodzinie. Ale też gdybym miał wybierać drugi raz, powiem wam, że więcej zająłbym się własną otwartością emocjonalnym na innych, również na moją rodzinę. Że to jest chyba też coś, czego mi brakowało przez początek trzeźwienia. Ale ja sobie to zapisałem, że jak pogodzić służbę i rodzinę, będziemy do tego wracać. Ja przede wszystkim jestem alkoholikiem, jestem osobą chorą, czyli bardzo ciężko mi normalnie funkcjonować.
w tych swoich rolach takich, wiecie, życiowych. Czyli bardzo ciężko mi być tatą i mężem. To ja od tego bym też rozpoczął, nie? Że pewnie normalny człowiek ma to takie naturalne. Dla mnie to musiało wychodzić jakby też z takiego uświadomienia sobie, że ja chcę być tym tatą i chcę być dobrym tatą, chociaż ciężko mi było być tatą, wiecie, dlatego, że ja straciłem tatę, jak miałem 10 lat. I ten deficyt, a tata chorował wcześniej jeszcze przez ponad 2 lata, także jego w moim życiu już nie było od moich 8 urodzin, nie? Ale chciałem być dobrym tatą i dlatego AA mnie nauczyło, jak nie wiesz jak, to szukaj pomocy. I szukałem w ten sposób pomocy, że jeździliśmy na różnego rodzaju wyjazdy, wyprawy z tatonetów i z takich organizacji, które po prostu uczą i pokazują, jak być dobrym tatą, nie? Ale muszę się przywoływać do tematów <laughs> i chciałbym wam opowiedzieć historię, dlaczego służba w ogóle jest taka ważna i jak ja to sobie też tłumaczę, że nawiązując do nowo przybyłego i do tego, że po pierwsze niesiemy posłanie i dlaczego to jest takie ważne. Zwróćcie uwagę, że Bill siedzi w swoim mieszkaniu, jest w stanie beznadziejnym, nikt mu już nie ufa, że on jest w stanie się w ogóle wydostać z alkoholizmu. Siedzi, pije i dzwoni do niego gość, Ebi, i mówi, że przyjdzie go odwiedzić. Nie? Ale też warto wrócić do tej historii Ebiego, że Ebi ma kłopoty przez picie, tam strzela do tych ptaków, jak Sandy Beach pisze w tej książce. Strzela do tych ptaków, które nasrały mu na <laughs> świeżo wymalowane dom i z wściekłości po pijanemu wymyślił, że będzie je wszystkie zabijał. No aresztują go po raz kolejny za zakłócanie porządku i ma iść siedzieć do więzienia, ale wyciąga go grupa oksfordzka z tych kłopotów, gwarantując sędziemu, że zajmą się nim i oni mu pomogą i jakby dając taką deklarację, że będzie chodził na te grupy oksfordzkie. I on się dowiaduje, Ebi, dowiaduje się na grupach oksfordzkich takiej prawdy. Jeżeli chcesz nie pić, być trzeźwy, chcesz żyć zgodnie z Bogiem, musisz pomagać innym. I Ebi szuka w głowie, komu by tu mógł pomóc i pomyślał, no szukam gościa, z którym piłem. Taki beznadziejny przypadek. Przypomniał sobie o Billu i jedzie do Billa. I zwróćcie uwagę, że jeszcze nie ma wspólnoty, a już jest służba dla tej wspólnoty. Już Bóg to buduje te nitki tą służbą. Ebi poświęca swój wolny czas i jedzie do Billa. Spotykają się, coś tam przeskakuje w umyśle Billa. On jeszcze idzie pić, ale później w szpitalu z Ebim, że tak powiem, robią skrót programu i Bill wychodzi z tego szpitala i zaczyna pomagać innym. Wie, że to jest jedyny ratunek dla niego, żeby nie pić. Muszę pomagać innym.
Muszę pomagać innym alkoholikom. Bill pomaga innym alkoholikom przez pół roku i nadchodzi go taka melancholia. Kurde, nikomu nie udało mi się pomóc. Pół roku i wszyscy, z którymi starałem się pracować, poszli pić z powrotem. Co zauważa jego żona Louise? Bill, no ale ty nie widzisz najważniejszej rzeczy w tym wszystkim. Dzięki temu, że ty pomagałeś innym, sam jesteś trzeźwy. Czyli coś, co próbowałeś tak długo zdobyć, nie udawało ci się, dzięki pomaganiu innym dostałeś tą trzeźwość. I Bill się przekonuje, aha, no tak, no tak. Pomagam innym, jestem trzeźwy. No i jest później ta sytuacja w Akron, nie? Bill jedzie do Akron zrobić biznes życia. Pamiętajmy, że on jest w beznadziejnej sytuacji finansowej. Beznadziejnej. Nie ma zawodu, żona pracuje w domu towarowym, długi, to wszystko działa. I jedzie, ma możliwość zrobienia interesu. Nie wychodzi ta możliwość zrobienia interesu. Klapa. Jest w hotelu Mayflower i wiecie, to jest to taka piękne rozdroże. Z jednej strony słyszy głos dochodzący z baru i myśli, chwila ulgi. To, co my myśleliśmy bardzo często, nie? Chwila ulgi. Wypiję jedną szklankę, przynajmniej się przestanę dręczyć tymi kłopotami, tymi lękami, tym wszystkim, co mam. Potrzebuję chwilę ulgi. Ale z drugiej strony jakby Bóg mu pomaga albo służba. Weź telefon i szukaj alkoholika. Jakiś szaleńczy pomysł, wiecie, jest w obcym mieście i on potrzebuje alkoholika. Jak go znaleźć? I bierze ten telefon i dzwoni po kościołach i pyta pastorów, czy nie znają jakiegoś pijaka, który potrzebuje pomocy, bo on potrzebuje z nim porozmawiać, bo sam potrzebuje tego dla własnej trzeźwości. Nie, to jest, wiecie, to jest dla mnie nieprawdopodobna scena. Pyta po kolei i no tak, nie wiem, na ile to jest prawda, na ile to jest też pewnego rodzaju taka legenda, którą później historycy dorabiają, ale podobno przy ostatnim telefonie dostaje numer do Henriety i Henrietta umawia z Anną, z żoną doktora Boba ich na spotkanie. Wiecie, jak Bob reaguje? Mam tylko 15 minut na spotkanie z Billem. To jest takie grzecznościowe. 15 minut z tobą posiedzę, pokiwam głową, a później <laughs> nie jestem zainteresowany tym, co masz mi do powiedzenia. Spotkanie trwa kilka godzin i łapią kontakt jakiś nieprawdopodobny, wiesz, spotkanie tych dwóch ludzi, tych dwóch bardzo różnych ludzi. Zwróćmy też uwagę, bo też będę mówił o różnorodności, jak ważna jest różnorodność we wspólnocie, a i to, że jesteśmy różnymi właśnie ludźmi, że to jest piękne. Bob, który jest zwolennikiem sponsorowania mrówczej pracy, przeprowadził przez program kilkaset osób.
I Bill, który jest wizjonerem, który marzy, wiecie, o tym, wtedy jeszcze o wspólnocie, która będzie zarabiała kasę oczywiście, on będzie przewodniczącym tego całego zgromadzenia, tej całej korporacji. Dwóch takich ludzi się spotyka. Bill, który jest, powiedzmy sobie szczerze, średnio wierzący, bo doznał takiego nagłego oczywiście przypływu tego przebudzenia. I Bob, który jest bardzo praktykujący, ale do którego wiara przychodziła stopniowo poprzez pracę z innymi, który nie doznał takiego przebudzenia jak Bill. Znowu dwa doświadczenia. I no wiemy, że tam Bob jeszcze musiał zrobić 9. krok, żeby złapać tą trzeźwość. I zwróćcie uwagę, co oni robią, jak już Bob też staje po tym 10 czerwca. Oni nie siadają w fotelach i piją kawkę i marzą już o tym, gdzie w kolejną podróż pojadą na trzeźwo teraz, jak się odrobią, jak ten. Co oni robią? Natychmiast szukają trzeciego. I dla mnie ten nowo przybyły, który przychodzi na meeting, to jest ten trzeci, którego my też szukamy. Nie? To jest ktoś, komu ja chcę pomóc, komu ja chcę właśnie, że to pierwsze spotkanie z tym nowym przybyłym może mieć bardzo różne, że tak powiem, efekty, nie? To jak my go przyjmiemy. I jakie ja błędy popełniałem najczęściej przy spotkaniu z nowo przybyłym? To jest moralizowanie. Pamiętam te początki swojej wspólnocie i że ja z takiego właśnie chłopie, to ty dopiero się tu dowiesz, coś ty narobił w życiu. <laughs> My ci tu powiemy, ja ci tu zaraz wypowiem, że ty masz wątpliwości. Nie ma nic gorszego dzisiaj dla mnie i największy błąd, który popełniałem, to jest moralizowanie. To jest opowiadanie mu i zaraz jakby przedstawianie wszystkiego. On powoli ma swój czas i swój rytm w dojściu do tego, co się stało w jego życiu. Jak ja mu zacznę moralizować, on moralizowania ma, wiecie, potąd. Każdy z nas miał moralizowania potąd. Od żony, od szefa, od wszystkich dookoła. My tego nie potrzebujemy we wspólnocie. My potrzebujemy identyfikacji. Czyli powiedzenia mu, też się tak czułem, też tak miałem. Przyszedłem, to się bałem tutaj, wstydziłem się przeraźliwie. Ja na pierwsze mityngi jeździłem, nie było wtedy jeszcze obwodnicy Bielska-Białej, jeździłem 45 minut w korkach, tak daleko od swojej miejscowości, żeby mnie tylko nikt znajomy nie zobaczył, że ja chodzę na... I taki mistrz świata, wiecie, z takim wielkim ego nie poradził sobie z alkoholem i musi jeździć do alkoholików. A w miejscu, w którym chodziłem na mityngi, były takie wielkie okna balkonowe na całą ścianę i tam firanki, była co druga ta firanka. I ja się tylko modliłem, Boże, żeby tu nikt nie przejeżdżał ze znajomych, <laughs> bo mnie zobaczy przez te okna. To były pierwsze moje, ja dzisiaj tak mówię tym nowicjuszom, to były moje pierwsze doświadczenia. Ale z pozytywów, co było pięknego, to było to, że zrobili mi herbaty.
Zapytali, czy chcę herbatę i podali mi tą herbatę do stołu, bo ja byłem wystraszony i siedziałem taki ten. I to było niesamowite. Ujęli mnie też szczerością. Ujęli mnie, nie popisywaniem się. <clears throat> Bardzo często mamy takie, <clears throat> nie wiem, czy zauważacie tą różnicę, ale ja chodzę na meeting, na który przychodzi od około 30-40 osób. To jest bardzo duży meeting, nie? W naszej miejscowości. I ja mam wrażenie, że im jest nas więcej, tym my mamy taką tendencję do większego popisywania się trochę. Do takiego większego błyśnięcia, do większego takiego tego. To jest oczywiście, to są niewielkie różnice, ale im też bardziej meeting jest kameralny, tym więcej idzie złapać tego ducha, tego meetingu, którego można zarazić tego nowicjusza. No bo jak się zaczynamy popisywać, no to umówmy się, to jest średnie dla niego doświadczenie. Właśnie doświadczenie. Podziel się doświadczeniem, a nie swoją wiedzą. To też zwracam na to dzisiaj uwagę. Nie? Bo większość z nas, albo część z nas ma dużą też wiedzę, nie? Choćby z terapii, czy z innych tam. Ten. A w AA według mnie chodzi o to, żeby się nie dzielić wiedzą, tylko doświadczeniem. Jak ja to przeżyłem, bo to jest ta głębia wtedy tego doświadczenia i nadajemy na zupełnie innych falach. Czyli poszukać wspólnych przeżyć. Jest taki fragment w Dr Bobby Dobrze Weterani o tym, jak oni nieśli posłanie na początku do szpitala. I tam jest opisane to tak. Na detoks do szpitala Świętego Tomasza trafiał gość i on tam był 5 dni. Codziennie odwiedzało go 15 alkoholików. W ciągu 5 dni był w stanie usłyszeć 75 historii. I jak pisze autor, przynajmniej kilka z nich musiało do niego trafić. Musiał się z nimi zidentyfikować. Czyli on nie pisze tak, wybieraliśmy najbardziej elokwentnych członków wspólnoty AA i wysyłaliśmy ich do szpitala. Nie. Szli wszyscy. I im większa różnorodność, tym lepiej. Nie ma znaczenia, czy ktoś umie mówić ładnie, czy nie. Nie ma znaczenia. Tu chodzi o przepływ na zupełnie innym poziomie, na poziomie duchowym. Jeżeli on się zidentyfikuje, poczuje tą identyfikację, to dlatego ja jestem zwolennikiem z nowicjuszami rozmowy na początku na bazie piciorysu nawet. Nie? Czyli jak ja piłem, jak się czułem, jak to było przeklęte to diabelskie koło. Na początku mu to. Jak ja mu dzisiaj bym opowiedział, jak wygląda moje życie po 18,5 roku, to on by pomyślał, albo jestem mitomanem, który wymyśla <laughs> nie wiadomo co, bo on by nie uwierzył po prostu w aż tak wielkie zmiany. On nie jest w stanie, dzisiaj tak patrzy na to, ale poszukać wspólnych doświadczeń i w ten sposób się zidentyfikować.
Ciepło, ale bez nadskakiwania. To też jest ważne, bo ja mam taki model charakteru, że ja lubię być lubiany. Po prostu lubię być lubiany. Lubię ten. I czasami mnie to doprowadza też do tego, żeby nadskakiwać w rozmowie. Żeby tak, no żeby ktoś mi powiedział, że jestem. Też musiałem się jakby z tym zmierzyć, że ja nie potrzebuję być właśnie tak sztucznie lubiany. To nie chodzi o to, żeby nie nawiązywać relacji, tylko żeby nie nadskakiwać. Bo często to nadskakiwanie, jak z chłopakami później rozmawialiśmy po jakimś czasie, jest odbierane jako takie trochę sekciarskie. I tego się ludzie boją akurat. Czyli żeby było ciepło, ale tą wolność pozostać. Zresztą wolność, uważam, jest najpiękniejszą rzeczą, którą mamy we wspólnocie i odróżnia nas od wszystkich innych wspólnot. Żadnych sankcji takich, że prowadzący tu, ty już masz zakaz wstępu, bo się źle wypowiadasz, nie? Albo ty zapijasz co tydzień, nie przychodzisz, bo to nie pasuje do naszej grupy, która jest przecież grupą sukcesów, a nie porażek. Nie? A tymczasem co nas łączy tak naprawdę, nie? Łączy nas przede wszystkim wady. Mamy bardzo zbliżone grupy wad. Łączy nas choroba, łączą nas przeżycia, a w pozostałych aspektach jesteśmy bardzo różni, bardzo różnorodni, nie? Sponsorowanie początkowe. Od kilku tygodni, od kilku miesięcy toczy się u nas na grupie dyskusja o sponsora początkowego, żeby z automatu nowicjusz dostawał takiego opiekuna, nawet nie do końca jeszcze, tylko takiego opiekuna, który na początku wytłumaczy mu, o co chodzi, zadzwoni, porozmawiają, pogadają, żeby taka funkcja u nas była. Póki co nie ma decyzji, jest rozmowa. U nas też bardzo długo się toczą pewnego rodzaju i to jest dobre akurat, ale jest rozmowa, żeby ten sponsor początkowy, zobaczymy, co z tego będzie. Ja uważam, że to jest dobry pomysł, dlatego wam też o tym mówię, ponieważ kiedyś chodziłem na grupę, na której to działało i funkcjonowało, zanim założyliśmy w naszej miejscowości i uważam, że było bardzo dobre, że ktoś brał odpowiedzialność na przykład na jakiś czas za tą funkcję sponsorowania. Nie? Również dlatego, że jeżeli przychodzą na przykład kobiety i to, żeby on zaraz skierował te dziewczyny do dziewczyn, żeby tutaj, wiecie też, że jest dużo takich we wspólnocie, może nie dużo, ale zdarzają się sytuacje, w których przychodzi dziewczyna czy chłopak i są wykorzystywani, nie? I to ja uważam, że powinniśmy o tym mówić, zaznaczać po to, żeby osoby, które przychodzą po pomoc, nigdy nie doznały tutaj krzywd. A taka osoba, która jest, wiecie, właśnie po przejściach, po konsekwencje ją dosiągają, bardzo szuka za wszelką cenę poczucia bezpieczeństwa. I to jest czasami tak silne, że no właśnie później może dochodzić do różnych. Dlatego u nas jest dziewczyny, dziewczyny, faceci, faceci, nie? I w ten sposób tu staramy się postępować. Czyli tak w skrócie bym powiedział, jeżeli chodzi o witanie nowo przybyłego, takie stosuję metody po latach też błędów, wypaczeń <laughs> i z tym związane. Może czas teraz dla Was na podzielenie się doświadczeniem, jak wy to widzicie, jakie Wy macie doświadczenia w tym względzie. Dziękuję.